Gościem jest Marcin Piszczek, burmistrz Jędrzejowa. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Luty to wyjątkowy miesiąc dla gminy Jędrzejów, ponieważ na ten miesiąc przypada święto miasta, więc porozmawiamy o rozwoju Jędrzejowa zarówno od strony inwestycyjnej, jak i o tych wydarzeniach kulturalnych, które czekają na mieszkańców gminy Jędrzejów i nie tylko w najbliższych dniach. Panie burmistrzu, gmina Jędrzejów jest pionierem w takim projekcie Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa. Na jakim etapie jest teraz ten projekt?
Ten projekt, pani redaktor, rzeczywiście jednoczy w sumie osiem podmiotów. Jesteśmy jedną z siedmiu gmin, bo jeszcze tutaj Krajowy Zasób Nieruchomości jest udziałowcem w spółce S I M S M S. Spółka ogłosiła, czy jest na etapie przetargu na dokumentację projektową, budowlaną i wykonawczą, więc no już konkrety są na stole. Ten czas opracowania to jest dwanaście miesięcy. Liczymy na to, że w przyszłym roku, gdzieś początkiem przyszłego roku przetarg na wykonawstwo i wejście z budową. Oczywiście to też troszeczkę potrwa, ale my nie mówimy tutaj w kategoriach jakiejś przyszłości odległej, tylko mówimy już o tym, że pieniądze gminy pozyskały, że przekazały do S I M u, że przetarg w trakcie, więc no za chwilę będziemy dyskutowali o kryteriach, kryteriach, które muszą spełnić ci, którzy będą tam mieszkali, ci, którzy wynajmą, wynajmą mieszkania i ci, którzy będą mieli prawo nabycia własności tych mieszkań po określonym czasie najmu.
Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa to szansa dla tych rodzin, dla tych małżeństw, których nie stać jest na zakup mieszkania komercyjnie, biorąc na przykład kredyt, tylko jest to okazja do tego, aby od gminy wynająć te mieszkania.
Tak, nawet, nawet nie tyle od gminy, co od S I M u, czy, czy też no zobaczymy, który podmiot będzie zarządzał tym ostatecznie, ale prawda jest taka, że to jest taka luka między tymi, którzy spełniają kryteria przydziału mieszkań z gminnych zasobów mieszkaniowych, gdzie no, rzeczą ważącą są niskie dochody, bo to jest kryterium podstawowe do spełnienia, do spełnienia, kiedy się ubiega o lokal socjalny. No troszeczkę mniejsze są wymagania, jeżeli mówimy o lokalu komunalnym, mieszkalnym, ale, ale to są też osoby, które, tak jak pani redaktor powiedziała, nie są w stanie zapewnić spłaty kredytów, czy pokazać tą swoją przeszłość finansową na tyle, żeby bank udzielił kredytu, ale mają wystarczające dochody, żeby płacić podwyższony czynsz. W perspektywie tych dwudziestu lat najmu mówić docelowo o nabyciu prawa własności mieszkania, które się wynajmuje. Więc no to jest taka perspektywa też ważna dla tych ludzi, bo to nie jest tylko kwestia tego, że mam dach nad głową, ale po tych dwudziestu latach to ja będę właścicielem, to ja będę decydował, co z tym mieszkaniem zrobię.
To jest też szansa dla młodych małżeństw, które chcą zamieszkać w gminie Jędrzejów i pracować w Jędrzejowie i w okolicznych miejscowościach.
Tak, u nas trzeba przyznać, panie redaktor, i to z tym ciężko dyskutować, że to budownictwo rzeczywiście rozwija się bardzo dynamicznie. Mówimy, no za chwilę będziemy mówili o tym budownictwie społecznym w ramach S I M u, ale trzeba podkreślić, że to są setki mieszkań w ciągu ostatnich kilku lat oddane na rynku deweloperskim, więc widać, że to zapotrzebowanie jest. Z drugiej strony, jak mówimy o pracy w Jędrzejowie, no to ostatnie lata to też dobry okres dla Jędrzejowa, bo strefa ekonomiczna, bo przeszło tysiąc miejsc pracy, które powstało w okresie tych dziesięciu lat w strefie ekonomicznej, ale też dużo się podziało na tym rynku usługowym, handlowym, no bo galeria, no bo nowe restauracje, nowe podmioty za chwilę. Ma...
Jędrzejów rozwija się.
Tak, zdecydowanie tak, panie redaktor.
Również Państwo macie ambitne plany, jeśli chodzi o dwa tysiące dwudziesty rok, o realizowane inwestycje, inwestycje drogowe, infrastrukturalne, ale nie tylko.
Tak, no, my planujemy na tą chwilę dwadzieścia dwa miliony inwestycji, co jest no, z perspektywy lat i doświadczeń moich, ale też mając na uwadze to, co działo się przed okresem, kiedy ja pracowałem w gminie, to są całkiem spore pieniądze. I my rzeczywiście ostatnie dwa trzy lata mamy takie bardzo owocne, jeżeli chodzi o wartości inwestycji. Teraz również, więc no, dużo wodociągujemy, dużo kanalizujemy, bo dla przykładu yy, chociażby Cierno, Cierno, Zaszosie i Prząsław w tym roku, yy, Mały Łączyn to kanalizacja, za chwilę Borki, kolejny etap kanalizacji, bo przetarg będzie ogłaszany. Wpuściliśmy trzydziestego pierwszego stycznia wykonawcę na plac budowy wodociągu i kanalizacji na ulicy Rakowskiej. Panie redaktor, rozpoczynamy, bo jesteśmy na ukończeniu programu funkcjonalno-użytkowego, więc za chwilę ogłosimy przetarg w trybie zaprojektuj i zbuduj budowy trzeciego etapu terenów, uzbrojenia terenów inwestycyjnych, bo to jest ulica Długa. Tam przeszło pięć milionów planujemy zainwestować. Jesteśmy w trakcie budowy mieszkań chronionych, panie redaktor. No, można by pewnie jeszcze, no, mamy rekomendację już na przebudowę drogi krajowej, dawnej drogi krajowej numer siedemdziesiąt osiem na przeszło sześć i pół miliona, gdzie oprócz budowy drogi również wykonamy pięć czy prawie sześć kilometrów ciągu pieszo-rowerowego od granicy gminy praktycznie do klasztoru, więc tych inwestycji w tym roku i dużo mniejszych również będzie sporo. No i mówię, tak jak powiedziałem, to jest pewien znak czasu.
Pan burmistrz tutaj mówi o rozwoju gminy, o nowoczesności, o nowych miejscach i pracy, i mieszkania, a także lepszego dojazdu do Jędrzejowa.
Natomiast warto pamiętać, że Jędrzejów to także tradycja i bardzo bogata historia. Historia związana z cystersami, bo jedno można powiedzieć, że Jędrzejów kojarzy nam się z cystersami. A teraz w lutym zaplanowaliście Państwo szereg wydarzeń, które podkreślą święto miasta.
Tak, pani redaktor, rzeczywiście to siedemset pięćdziesiąta pierwsza rocznica nadania praw miejskich. Jesteśmy po jubileuszu, może trochę ograniczonym ze względu na pandemię, ale też sporo się działo dobrego. dwunastego lutego, my zawsze gdzieś w okolicach siedemnastego lutego organizujemy Święto Miasta, teraz dwunastego lutego i tu można zaprosić od razu nie tylko mieszkańców Jędrzejowa, ale w ogóle słuchaczy Radia eM, ponieważ oprócz tego, że to będzie działo się w Centrum Kultury, to również będzie transmisja online na fanpage'u Centrum Kultury, na jednym z portali społecznościowych, więc warto na pewno zobaczyć, bo, bo z jednej strony oczywiście ta część oficjalna, gdzie będziemy tradycyjnie jak co roku wręczali medale za zasługi dla Jędrzejowa, a z drugiej strony będziemy, yy, będziemy, pani redaktor, mieli przedstawienie, jakąś ucztę, można powiedzieć, duchową, bo przedstawienie Garderoba organizowane przez Centrum Kultury, dokładnie przez Małą Akademię Śpiewu, z udziałem śpiewaków, chyba tak by trzeba powiedzieć, operowych, bo będą, będzie i Michał Steciak, tenor, będzie i bas-baryton z Opery Krakowskiej, więc no taka, myślę, że wyższa troszeczkę półeczka, ale ta przyjemna, bo będą również dzieciaki z Małej Akademii Śpiewu. Tak jak ja już wspominałem, pani redaktor, mamy pewną tradycję, że wykorzystujemy na, naszych rodzimych artystów i te koncerty pod takim hasłem Artyści Miastu wpisały się już na stałe w krajobraz kulturalny Jędrzejowa i w tym kontekście te, to Święto Miasta również będzie szło w tym kierunku, ale dla nas w ogóle ta pięciolatka, nazwijmy ją tak, od dwa tysiące osiemnastego roku jest ważna, bo dwa tysiące osiemnasty to rocznica, osiemsetna rocznica przy, przybycia mistrza Wincentego do Jędrzejowa, rok ubiegły to siedemset pięćdziesiąta rocznica nadania praw miejskich, a dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, czyli dokładnie pięciolatka, to rocznica śmierci mistrza Wincentego, który do dzisiaj spoczywa w naszym klasztorze. Więc też ten jubileusz przyszłoroczny ważny dla Jędrzejowa i pewnie też pod znakiem wielu wydarzeń i ciekawych imprez.
I na pewno nie przeszkodzi pandemia, ponieważ w zeszłym roku te wydarzenia były trochę okrojone ze względu na pandemię, ale wszystko wskazuje na to, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w osiemsetlecie śmierci mistrza Wincentego będzie można bardziej pokazać Jędrzejów i zaprosić w zasadzie całe województwo i nie tylko do tego, aby uczestniczyło w tych wszystkich uroczystościach związanych z Jędrzejowem, które jest jednym z najstarszych miast tutaj w naszym regionie świętokrzyskim i, jak wspomniałam, z bardzo, z bardzo bogatymi tradycjami i ciekawą historią.
Tak, panie redaktor, możemy tylko uchylić rąbka tajemnicy, to znaczy na pewno zwrócimy się do Sejmu o ustanowienie roku przyszłego rokiem mistrza Wincentego, bo przecież to nie tylko człowiek Kościoła, ale przede wszystkim mm, ojciec kultury narodowej, najstarszy polski kronikarz, więc trzeba go trochę przywracać. My to robimy od lat na łonie Jędrzejowa i Jędrzejowian, ale również w tej szerszej perspektywie, czyli wojewódzkiej, ogólnokrajowej, trzeba o nim mówić i trzeba go przypominać.
Natomiast reasumując naszą rozmowę, zapraszamy serdecznie w najbliższym czasie do tego, aby uczestniczyć w tych wydarzeniach, które będą miały miejsce w Jędrzejowie. Również można uczestniczyć online.
Zapraszamy serdecznie.
Którego dnia, przypomnijmy?
dwunastego lutego, godzina siedemnasta. Zapraszamy na fanpage Centrum Kultury, a jeżeli ktoś może i chce, to również w Centrum Kultury przy Alei Piłsudskiego. Będzie nam niezmiernie, niezmiernie miło powitać.
Szanowni Państwo, do Jędrzejowa zapraszał Państwa Marcin Piszczek, burmistrz Jędrzejowa. Rozmawiała Katarzyna Bernat.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję.